Dzień dobry. Dzisiaj alpaka. Taka blacha, która wygląda jak srebro. Zapraszam. Kółeczko grubości jeden przecinek cztery milimetra, alpaka.
My true inspiration, My true inspiration. Everything I need, baby. You are my soul satisfaction, My soul satisfaction. You are everything I live for.
I wyrób jest gotowy. Tutaj jeszcze zapolerowałem, bo najtrudniej jest zrobić płaską powierzchnię, ponieważ wszystkie nierówności jest widać w odbiciu. Teraz sprawdzimy, jak wygląda. O, widać, że jest idealne, równiutkie, żadnego nie ma, nie ma żadnej nierówności. Po położeniu powłoki galwanicznej, jak to się będzie błyszczeć, będzie wyglądało idealnie. No i też jest gładkie, nie będzie dużo polerowania. I o to właśnie chodzi w drykowaniu brązowniczym.